Szanowni Państwo, otwieram piętnastą sesję Rady Gminy Bełchatów. Na początku chciałbym bardzo serdecznie powitać Państwa radnych na tej.
Podczas ostatniej w dwa tysiące piętnastym roku sesji radni gminy Bełchatów uchwalili budżet na dwa tysiące szesnasty rok.
Kto się wstrzymał?
To budżet z tak zwaną nadwyżką operacyjną, bo planowane dochody gminy będą o dwieście tysięcy złotych wyższe niż planowane wydatki.
Zatem kto z Państwa radnych jest za przyjęciem tego projektu uchwały?
Budżet został przegłosowany po długiej debacie oraz wielu wnioskach radnych dotyczących gminnych inwestycji. Według planów budżetowych dochody mają wynieść czterdzieści milionów siedemset tysięcy złotych. Planowane wydatki ustalono na kwotę czterdziestu milionów pięciuset tysięcy złotych.
Myślę, że Państwo mnie znacie z tego, że zawsze szukałem dyscypliny finansowej. I tą dyscyplinę finansową w tym budżecie znalazłem. Znalazłem w tym budżecie dyscyplinę finansową, która przekłada się na dbałość o finanse publiczne. Przekłada się również na dbałość o finanse mieszkańców tej gminy, bo te pieniądze krążą tutaj w ramach no, takiego ograniczonego zasobu między mieszkańcami a gminą Bełchatów. One z powrotem wracają do nich i są pożytkowane w ramach tutaj jednego wspólnego dobra. Widzę tą dbałość. Może niefortunnie na komisjach się wypowiedziałem, mogło to być inaczej odebrane, że kiedyś, prawda, w przeszłości, w poprzednich kadencjach ta dbałość była większa. Otóż nie, bo dbałość o finanse publiczne to nie oznacza tylko oszczędzanie pieniędzy. Oszczędzanie, takie nadmierne oszczędzanie środków finansowych, bo cóż z tego, że możemy popatrzeć na pieniądze, które są za szybą, a nie możemy z nich skorzystać. Pieniądze i finanse trzeba umiejętnie y, sprowadzać do siebie, ale trzeba je też umiejętnie wydatkować. I tutaj musi nastąpić równowaga. Ja tą równowagę w tym budżecie widzę. Będę głosował za każdym budżetem w tej kadencji zbliżającej się, który będzie te proporcje zachowywał. Ten budżet dla mnie, w mojej ocenie, te proporcje zachowuje. Jako ogólnie, ja cały czas się wypowiadam ogólnie o, o tym budżecie. Yy, więc to jest budżet nie zwolnienia, bo yy, jak sam pan wójt tutaj wspomniał, na inwestycje jest sześć, jest ponad sześć milionów, sześć milionów dwieście siedemdziesiąt tysięcy, o ile dobrze pamiętam, jest na inwestycje. I to są, to jest bardzo duża kwota, yy, którą, która zostanie przeznaczona na inwestycje. Dlaczego? Bo gmina Bełchatów to bogata gmina i gminę stać właśnie na takie inwestycje bez obciążenia kredytowego. Zwróćcie Państwo uwagę, sześć milionów dwieście pięćdziesiąt tysięcy inwestycji bez żadnego kredytu. To z jednej strony oznacza, jak skutecznie są pobierane środki do budżetu gminy, a z drugiej strony jak można je zrealizować w terenie, na jak wiele różnych potrzeb.
I to jeżeli chodzi o ogólne y, zadania tego budżetu. Mi się ten budżet po prostu podoba.
Mamy budżet na rok dwa tysiące szesnasty. Jest to pierwszy budżet od wielu lat, gdzie mamy nadwyżkę budżetową. Jestem bardzo zadowolony z tego budżetu. Jestem przede wszystkim zadowolony z postawy radnych, bardzo merytorycznej, która była taka, widać było w tej postawie troskę o gminę, troskę o mieszkańców gminy Bełchatów, troskę o naszą przyszłość. Tak więc z takimi radnymi, w takim składzie jestem przekonany, że zajdziemy bardzo, bardzo daleko.
Na inwestycje gmina przeznaczy w przyszłym roku ponad sześć milionów złotych. W planach jest kontynuowanie największych tegorocznych przedsięwzięć, takich jak budowa kanalizacji sanitarnych w Ludwikowie i Nowym Świecie oraz sieci wodociągowej Myszaki-Dobrzelów, ale także między innymi budowa kanalizacji sanitarnej w Zdzieszulicach Górnych, przebudowa oraz remonty dróg wewnętrznych, budowy świetlic wiejskich oraz kontynuacja prac przy budowie zapleczy sportowych w Kałdunach i Zawadowie. Na wydatki w ramach Funduszu Sołeckiego, który został opracowany na podstawie wniosków złożonych przez poszczególne sołectwa, przeznaczono blisko sześćset czterdzieści tysięcy złotych.